Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Rafał, tak naprawdę w pierwszym odcinku, ponieważ yy, miałem dwa konta, jakby kogoś to interesowało, dwa kanały poprzednie, yy, na których miałem w okolicach osiemdziesiąt subskrypcji, na obu, tak. Yy, miałem je straciłem, więc yy, no było mi trochę smutno, ale postanowiłem zacząć jeszcze raz, spróbować swoich sił ponownie. I możecie, słuchajcie, wejść w informacje dotyczące mojego kanału i przeczytać sobie wszystko, ponieważ tam są ważne informacje, jeśli kogoś was, intereso-, was by to interesowało. A my przejdźmy już do tematu odcinka. Jesteśmy oczywiście w Dogefucie, który będę nagrywał oczywiście tak samo z FIFA Mobile, też będą pojawiać się odcinki i z innych gier, tak. Więc przejdźmy do kodów, ponieważ dzisiaj chciałbym pokazać ko-, wszystkie kody, które są dostępne na Instagramie V Dragons. Ten film będzie podzielony na dwie lub trzy części tych kodów, ponieważ wszystkich kodów jest w okolicach sześćdziesięciu, więc yy, zacznijmy. Pierwszym kodem jest osiemdziesiąt dwa. Mm, tak, osiemdziesiąt dwa pack for you. Zacznijmy dalej. Kolejny kod wpisany. Później oczywiście sobie zrobimy opening yy, tych oczywiście paczek wszystkich. Zobaczymy, co yy, wypadnie. A nieważne, ten kod nie wiem, czemu nie działa w sumie. Yy, pack plus osiemdziesiąt trzy. Lecimy dalej. Postaram się też trochę szybciej pisać, bo bez sensu by było przedłużać. No ale jednak nie potrafię tak szybko pisać. Um, dobrze. No więc coś, jak już mówiłem, mam pojawiać tutaj odcinki z gier. Um, z gier po prostu mobilnych, o tematyce piłki nożnej. Postaram się też nagrywać czasem jakieś filmy z ciekawostek o piłkarzach i tak dalej, i tak dalej. Yy, więc no. Dobrze, kolejny kod wpisany. Możecie zobaczyć te tutaj kody też wpisywać, jeśli ich nie używaliście. Ok, słuchajcie, sorry.
Kolejny kod wpisany. Yy. Kolejny kod. Do tych kodów jest naprawdę dużo. I no chyba nie dałbym rady to w jednym odcinku wszystko wam przedstawić. Ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba też. Przepraszam was za, <clears throat> za to, że w tle nie będziecie mieć żadnej muzyki i tak dalej. Przerwam odcinek na szybko. Yy, ale odcinki będą pojawiać się często, więc w tygodniu gdzieś z pięć sześć odcinków postaram się wam nagrywać. Z muzyką. Yy, no i po prostu z moim głosem cały czas po prostu, yy, będę coś mówił i tak dalej. Jesteśmy gdzieś w okolicach połowy mm, kodu, który się wam przedstawię, ale jak już mówiłem, jest ich o wiele więcej. cztery minuty jak na razie trwa film. Ok, na to nie działa. Działa. Um, ok, kolejny kod to jest osiem Snow cztery. Snow cztery. Na kolejną paczkę osiemdziesiąt cztery Cool pack. Oczywiście słuchajcie, też możecie zostawić lajka pod tym odcinkiem i subskrypcję i dzwoneczek, jeśli chcecie oczywiście pomóc mi w dalszym rozwoju kanału i dostać powiadomienia o odcinkach. Będę, słuchajcie, jeśli nie będę miał um, pomysłów na nagrywanie filmów, będę też właśnie yy, starał się was tutaj też yy, pytać. Na początku, w końcu odcinka, yy, pod koniec odcinku, yy, co byście chcieli zobaczyć, bo nie musi to być koniecznie yy, ten sam, słuchajcie, content, czyli piłkarski. Dobrze, kolejny kod um, to będzie o, y, pack opener osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt sześć. Mamy to.
Chance for Toty. osiemdziesiąt sześć, pack osiemdziesiąt sześć. Dobrze, przejdźmy do ostatnich pięciu, nie, sześciu kodów. Um, jednak pięciu, osiemdziesiąt pięć, code, osiemdziesiąt sześć code, nie, code osiemdziesiąt sześć po prostu, osiemdziesiąt sześć, yy, pięć P, toty. Działa serio? Aha. Okej, nieważne. Ym, osiemdziesiąt sześć for for też już wcześniej, nieważne, nie wiem w ogóle. Um, ten też już kod wykorzystałem, więc to była pierwsza część kodu. Mam tutaj tych paczek. Jeszcze kilka kodów tutaj albo nie wykorzystałem, po prostu bo nie działały, albo po prostu użyłem je wcześniej, ale pokazywałem wszystkie te kody, które y, planowałem pokazać w tym odcinku, czyli no tam w okolicach dwudziestu pięciu, trzydziestu może kodów. Więc to było na tym w tym odcinku. Myślę, że taki początkowy, pierwszy odcinek ośmiominutowy wam wystarczy. Więc jutro pojawi się kolejny odcinek prawdopodobnie, lub nawet dzisiaj. Postaram się go nagrać. Trzymajcie się, zostawcie lajka, subskrypcję i dzwoneczek, jak już mówiłem wcześniej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.